Czy powinno się wprowadzić prawo do eutanazji? To pytanie też wczoraj było, ale dopytują widzowie.
Powtórzę, tu mam niezmienne zdanie od zawsze. Uważam, że <clears throat> moralnie bywają sytuacje, kiedy mogę pomóc komuś w śmierci. Bywa tak na wojnie, bywa tak, że mój przyjaciel e, może umierać w, w cierpieniach i prosić mnie o pomoc. I ja czasem może być taka sytuacja, że moralnie będę się czuł usprawiedliwiony i to zrobię. Ale równocześnie nie może być w prawie zgoda na to. Ja za taki czyn powinien wziąć to pod uwagę, powinien być karany. Bo gdy dopuścimy w prawie do tego, że można, to zamienimy się naprawdę w cywilizację śmierci, zamienimy się tak jak w Belgii czy w, w Holandii, gdzie ludzie się boją iść do szpitala starsi, bo się boją, że tak naprawdę co to jest eutanazja, bo i tak jest. Mieliśmy ostatnio tutaj taki ten przykład sprzed kilku dni, kiedy kobieta zgodziła się na eutanazję. Jak przyszli lekarze i rodzina, to ona stwierdziła, że nie, jednak nie chce umrzeć i siłą ją zabili. <laughs> Wiecie Państwo, wyobrażacie sobie ten film e, przed oczami, prawda? E, jak to ludzi od pewnego wieku, być może od pewnego wieku już trzeba mu, mu, musowo być eutanazja, bo przyzwyczaja się prawo do tego. To coś strasznego, to jest strach, e, wiecie Państwo, to jest e, rzecz obrzydliwa wręcz, prawo, które zezwala na eutanazję. A czy są przypadki, kiedy moralnie jestem usprawiedliwiony, żeby pomóc komuś w śmierci, ale powinien zostać za to ukarany.